Magdalena Gołaszewska, witam Państwa w specjalnym wydaniu Ekspresu Bielskiego. Historia dzieje się na naszych oczach. Jesteśmy świadkami największego przyrodniczego odkrycia dwudziestego pierwszego wieku. Media, eksperci, nawet Biały Dom prześcigają się w ustaleniu, jakim cudem nieopodal Bielska Podlaskiego natknięto się na żywego tura, rzekomo wymarły gatunek ssaka z rodziny wołowatych. Wiadomość o przełomowym odkryciu obiegła świat. Wszystko za sprawą amatorskiego nagrania, które w mediach społecznościowych opublikował mieszkaniec Bielska Podlaskiego. W ciągu kilku dni film osiągnął rekordową ilość odsłon. Za chwilę obejrzymy to, co zarejestrowała amatorska kamera. Prosimy nie regulować odbiorników i uprzedzamy, że film nie ma najlepszej jakości.
Diabeł. Oczy, chudy byk!
Równie szybko jak biegł nasz bohater, rośnie zainteresowanie turem. Wszystkich ogarnęła prawdziwa turomania. Hiszpanie zamiast corridy chcą w tym sezonie organizować turridę. A przedstawiciele Polonii Amerykańskiej przysłali petycję w sprawie zmiany nazwy słynnej drużyny N B A z Chicago Bulls na Chicago Tours. Polscy badacze języka ujawnili natomiast tezę, że Adam Mickiewicz, pisząc słynny fragment Pana Tadeusza, na ten czas wojski chwycił na taśmie przypięty swój róg bawoli, długi, centkowany, kręty, w rzeczywistości miał na myśli róg tura właśnie. W kwestii tura wypowiedzieli się również francuscy eksperci, specjaliści od epoki paleolitu, twierdząc zgodnie, że ryty skalne w jaskini Lascaux w rzeczywistości przedstawiają tura właśnie. Tur żyje i ma się bardzo dobrze, a my dotarliśmy do eksperta z Nadleśnictwa Bielsk, który ma namacalne dowody istnienia tego niezwykłego zwierzęcia w lasach otaczających Bielsk Podlaski. Już za chwilę relacja z pierwszej ręki. Nasz reporter Roger Turowski jako pierwszy dotarł do człowieka, który oko w oko spotkał się z turem właśnie. Specjalnie dla Ekspresu Bielskiego Roger Turowski.
To było piękne sobotnie popołudnie. Mieszkaniec Bielska Podlaskiego wybrał się na spacer do Puszczy Bielskiej. To miała być wyprawa taka jak wszystkie inne. Nie wiedział, że czeka go tak wyjątkowe spotkanie. Z jego słów wynika, że napotkał duże zwierzę koloru czarno-brunatnego. To jeszcze nie byłoby tak przekonujące. A jednak mieszkaniec Bielska Podlaskiego twierdzi, że widział rogi tego zwierzęcia, takie jakich nie napotkał nigdzie indziej.
Rogi rosły charakterystycznie w bok i do góry, a potem wychylały się do przodu. Jeżeli wierzyć jego słowom, to musiał być tur.
Jeszcze ręce do tej pory mi się z nerwów trzęsą. To było ogromne bydle, z wielkimi rogami, sam diabeł wcielony. Mówili żubr, krowa, ale co, ja krowy nie widziałem? Wiadomo, po księżycówce to nawet jednorożce widzą. Ja z taką prędkością uciekałem, że na wylocie do Białegostoku mnie zatrzymali. Sam Usain Bolt wyniku by się nie powstydził.
Dzisiaj postaramy się iść do lasu i poszukać śladu pobytu tego zwierzęcia. Jeżeli nie spotkamy, to przynajmniej postaramy się znaleźć ślady jego bytowania. Szukamy śladów pobytu tura. O, coś tu widzę. Ślady nie są jelenia, nie są łosia. To są ślady na pewno tura. Zachował się w bielskich lasach, w bielskiej puszczy. Tylko jaki to może być tur? Tu na terenie Bielska wyróżniamy trzy podgatunki tura. Tur Starostwa Bielskiego, tur Miasta Bielska i tur Nadleśnictwa Bielskiego. Jak je rozróżnić? Ja osobiście rozróżniam je po ogonach. Patrząc na y, herb starostwa, widać tura z ogonem zadartym. Patrząc na logo nadleśnictwa, tur ma ogon lekko uniesiony. Tur miasta Bielsk jest stateczny, ogon ułożony, tak jak trzeba, tur poważny. Więc postaramy się określić, który z turów tutaj przebywał. Patrząc na kształt śladów tura i na głębokość odciśnięcia tego śladu, to był tur duży, ciężki, poważny, czyli tur miasta Bielska Podlaskiego. W wypadku spotkania tura radziłbym dyskretnie, ale szybko oddalić się z tego miejsca, tak żeby nie prowokować zwierzęcia. Darz bór.
Przez wiele lat badacze zastanawiali się, jakie zwierzę jest w herbie Bielska Podlaskiego. Niektórzy widzieli w nim żubra, niektórzy woła, a inni tura. Dopiero trzydziestego października dwutysięcznego roku uchwałą numer dwadzieścia pięć łamane na sto czterdzieści dziewięć na zero zero Rada Miasta Bielsk Podlaski zdecydowała, że w herbie miasta jest tur. Wniosek z tego taki, że nawet radnym zdarza się podejmować trafne i perspektywiczne decyzje. Dla Ekspresu Bielskiego z Puszczy Bielskiej Roger Turowski.